Dzień w minutę, Michał Kobosko. siedemdziesiąt procent Polaków chce odwołania Jarosława Kaczyńskiego z funkcji wicepremiera i szefa Rządowego Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa. Ten wynik nie zaskakuje. To, co może dziwić, to że dwadzieścia procent Polaków jest innego zdania. Rozumiem sentyment do prezesa Kaczyńskiego, no ale drodzy Państwo, co właściwie zrobił on w ostatnich miesiącach dla naszego wspólnego bezpieczeństwa? Rządowy komitet powołano dla niego po to, by zapobiec rozpadowi tak zwanej Zjednoczonej Prawicy. Ale to ciało mocno kuleje, nie włączono do niego Ministerstwo Zdrowia, a przecież to jest resort kluczowy dla naszego wspólnego bezpieczeństwa. Tu jednak nie chodzi o samego Jarosława Kaczyńskiego, lecz o stworzony przez niego układ, o państwo, które jest fikcyjne, o instytucje, które niby działają, o układ władzy, który niby zarządza państwem. To jest nasz prawdziwy problem. Dobrze, że siedemdziesiąt procent Polaków ma tego pełną świadomość.